Dobry wieczór, Marta zaczyna, ja ubieram rękawiczkę.
Dobry wieczór.
<laughs> Dobry wieczór.
<laughs> Dobry wieczór.
Wolfsburg, międzylądowanie między Poznaniem a, a moim miejscem zamieszkania Wolfsburg i Marta.
Między
Zapytałam Was wczoraj. Odpowiedź padła, że będzie miło Martę zobaczyć, więc Marta jest.
Jestem.
Ja się cieszę, że już jest wieczór, bo nie chcielibyście zobaczyć, jak wyglądam, jaka jestem zmęczona. Oczy.
A my takie zabiegane, bo usiadłyśmy tak naprawdę tylko na chwilę.
Zdążyłam wypić kawę, wyszłyśmy chwilę do miasta.
Tak, tak.
Pada śnieg, kochani, pada śnieg. Zobaczcie, co tutaj się dzieje. Ja mam bardzo y, zawsze cudowne warunki pogodowe do jazdy, jak nie mgła i deszcz. Dzisiaj był śnieg i mgła. No i u Marty też jest śnieg. Jest, y, no jest fajnie, jest fajnie. Mój dzisiaj czterysta, o Jezu, czterysta. O, już jestem pół drugi, dwieście czterdziesty drugi dzień doświadczenia.
dwieście czterdzieści, któryś tam.
Dzisiaj wieczór, tak właśnie ładnie wieczorową porą. Nie wiem, o czym mam mówić, bo rozmawiamy o wszystkim, więc nawet... O, patrz, znalazłam rękawiczkę. Znalazłam rękawiczkę. Taką, taką białą znalazłam.
No, dziecię, dziecięcą. Jeszcze ktoś znajdzie sobie.
Niewidzialna ręka to także ty.
Nie, nie widziałam.
Ale gdzie ją tu położyć, żeby ona sama spadła? Gdzie?
Tam gdzie była najlepiej.
Gdzie?
Tam gdzie była.
No na śniegu. Ja ją może zawieszę tu. Na płocie.
Może sobie się...
Może ktoś ją znajdzie. A może drugą znajdziemy. Tu ją zawiesimy. Idziemy obejść Marty kąty tym razem. Albo tu ją położę. Marty kąty idziemy obejść teraz. Tam jezioro, zobaczcie, jak przepięknie odbijają się lampy. Idziemy tam do jeziora.
Gosia, to, to, to dzisiaj ja zadaję pytanie.
Dobra, zadawaj.
Ale zadajemy pytanie teraz dla, dla gości.
Dla mnie?
Tak, dla ciebie.
Dobra.
Między akceptacją a granicami.
Między akceptacją a granicami.
Tak.
Akcept, akcept, tak, akceptuję drogę, ale stawiam granicę, jeżeli ktoś przekracza bliżej moje pięćdziesiąt centymetrów, czyli wchodzi mi tak naprawdę w mój oddech.
Pierwsze, co ci przychodzi?
To są moje granice, bo ja też nie pozwalam, żeby za bardzo, żeby za bardzo, e, no ludzie pozwalali sobie. No, ja jestem miękka, ale, ale umiem już postawić granice. Akceptacja? Raczej, raczej akceptuję wszystko. Wybaczam, akceptuję i idę dalej. Chodź tu bliżej, tu jakieś kaczki. No zadawaj, dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, bo mnie zaraz rozochocisz tymi, <laughs> tymi pytaniami.
Tymi pytaniami. Mm, poddanie.
Poddanie.
Czasami trzeba się poddać drodze, która się pojawia.
Mhm.
Z reguły trzeba się poddać drodze, która się pojawia, przyjąć to, co na niej jest, z pokorą, z pokorą na tej drodze.
Ale z granicą.
Z granicą, tak, z granicą, z granicą. No majtek nie zdejmę i nie będę szła, więc bez majtek.
Mhm.
<laughs> Na golasa.
Ale mam na myśli to pozwolić komuś być e, sobą, a um,
Ja wiem, ja... Nie, pozwolić być obok. Pozwolić być obok. Ale, kochani, jak wszędzie, nie? Zawsze są jakieś granice. Człowiek stawia granice. Moje, a moje tak, dla mnie, o, to jest moja granica, moje tak. Jak czegoś nie chcę, to ja wybieram to, co dla mnie jest dobre. Z mojego punktu widzenia oczywiście, bo nigdy nie wiem, czy to będzie dobre. Zawsze coś przyjdzie. Nie widać nas, ale jakie mamy ładne, jaką mamy, jakie mamy ładne kontury mamy ładne i tamto jezioro, patrzcie, jak pięknie się odbija.
tak, jakie tło mamy. Kontur, kontur tylko, kontur.
Marta, trzecie pytanie.
Jutro przekraczamy granicę, to nie pytanie.
<laughs> Jutro tak, jutro mamy, mamy zamiar przekroczyć granicę.
<laughs> Jutro jedziemy do Polski, do wspaniałych ludzi, i z czego bardzo się cieszę.
Ja również.
I w, w wyborowym towarzystwie.
Inaczej i inaczej nie, nie wyrwałabym taki kawał drogi. <laughs> Tak.
W wyborowym towarzystwie. Mamy, mamy długą drogę przed sobą, my jeszcze mamy tutaj duże plany i, i Gosia...
Tak, jeszcze, je, jeszcze Joannę musimy zgarnąć po drodze.
Tak. Ale, ale, ale mówimy, że mamy długą drogę, to się nagadamy.
Mamy bardzo dużo tematów do omówienia.
No bardzo dużo.
Bardzo dużo, związanych też z Amanitą i związanych też z przekraczaniem tego, kochani, pozaumysłowe.
Bardzo dużo.
Pozaumysłowe. Chodź tam bliżej trochę pod to jeziorko.
Mm, albo tak, ale i zaglądanie, co tak naprawdę w nas jest.
Tak, tak, tak.
Co się schowało i co wypływa, kiedy wypływa i czemu.
I dlaczego? No, trzecie pytanie. Czy już nie masz pytań dla mnie?
Nie, nie mam. Musiała wymyśleć.
Nie masz pytań dla mnie? Matko droga, a ja to się już tak roz...
Powiedz.
<laughs> Ja się już... O, powiedziała, że dzisiaj pytania do mnie zadała, dwa pytania. O ile tutaj kaczek.
<laughs> No, gęsi to są gęsi, gęsi.
Gęsi. Czekajcie, czekajcie. Jezioro już tuż, tuż.
Tu nic nie widać.
No wiem, że nie widać, ale będzie tafla jeziora widoczna. Zaraz tam przejdziemy. Pod światełka będzie, będzie jaśniej. Może jakieś pytanie ci się urodzi. O, czekajcie, gdzie te kaczki? Gdzie te gęsi? Gdzie one są? Woda niesie.
No dobra, ale to jest kontynuacja.
No dobrze.
Kochaj i rób co chcesz.
Kochaj i rób co chcesz. E, Kocham, ale rób co chcesz. Z reguły tak, zawsze jest tak, że robię co chcę.
Nie, nie, ale do drugiego.
A do drugiej osoby może nie, niekoniecznie rób co chcesz, ale nie pomylić z kontrolą.
Tak, kochaj, rób co chcesz. No jasne.
Bo, bo rób co chcesz w zaufaniu do drugiego człowieka. To nie jest tak, że kochaj i rób co chcesz.
A zaufanie. O zaufanie to jeszcze, jeszcze idziemy głębiej.
Tak, ale w, za, w zaufaniu.
Zaufanie. Tak.
Dokładnie w zaufaniu.
A co to dla ciebie jest zaufanie?
Jeżeli, jeżeli ja ufam sobie, zawsze jest tak, że trzeba przełożyć to na siebie.
Zaufanie. Mhm.
Jeżeli ja jestem nie w porządku i sobie nie ufam, to cała reszta będzie dokładnie odbijała tą samą energię.
Ale czy ja m- mogę wymuszać na kogoś?
Na ko- nie, ty nie możesz nie.
Nie, właśnie o to chodzi. A co to jest zaufanie?
No ale ja mówię, ja do siebie mam zaufanie.
No to siebie no mam, nie?
No, ja, no, no, no kochaj i rób co chcesz, tak?
Ale czy można?
Kocham i mam zaufanie do siebie. Ja to tak odbieram. Może ktoś inaczej to rozumie. O, zacichło. Tu trzeba mówić, tu jest kamera włączona, tu nie da się nie mówić.
Za cicho. No to.
Patrzcie, jakie piękne, nie, jakie piękne niebo za nami.
No, no,
Idziemy gdzieś pod lampę, Mar- Marta. Magda chciałam powiedzieć.
no.
Bardzo mi się podoba ten twój Wolfsburg.
To musi zostać.
Bardzo.
Chociaż ja sama nie wiem, czy tu zostanę, jeszcze się okaże.
Jeszcze się okaże.
Ostatnio ktoś się mnie zapytał, wracasz do Polski?
A, <laughs> że co?
Wiesz, co odpowiedziałam? Czuję, że tak, ale jeszcze nic o tym nie wiem.
A czujesz, że tak. Patrzcie, jak tutaj biało od śniegu. No nic nie widać, kurczę.
Ale jeszcze nic o tym nie wiem.
Ale za to niebo jest dzisiaj ładne, bardzo mi się podoba z tyłu. Przepiękne kolory na niebie. Idziemy pod lampę, kochani.
Oj.
No dawaj, pytaj.
Ja tam myślę właśnie.
Patrzcie, fioletowe niebo. Fioletowe niebo.
Przeleciały, bo tam się tylko minął.
Pięknie, to wy... pięknie, pięknie. Ja się... Ale patrz, u mnie są, u mnie jest bordowe, a tu jest fioletowe niebo. Niesamowite. Niesamowite. Pięknie to wygląda. Aż się nie chce wracać do domu. Powiem wam, kochani, jaka jestem zmęczona. Całą drogę była mgła. I padał deszczyk taki mały, ale było bardzo, bardzo mgliście.
A ja się cieszę, że Gosia przyjechała.
A teraz ja ci odbiję piłeczkę. Zaufanie.
Zaufanie.
Ile lat już rozmawiamy o tym zaufaniu? Pamiętasz, jak się poznałyśmy pierwszy raz na warsztatach? Ona za każdym razem mówi do mnie zaufanie. To ja teraz odbijam piłeczkę.
<laughs> Zaufanie.
Zaufanie.
Do mnie właśnie ostatnio jakoś tak to dociera.
Ale trochę głośniej może, żeby nas słyszeli.
Jakoś tak to dociera, że ja spróbuję to ująć w słowa. To nie jest, nie jest takie łatwe.
No dawaj, ujmuj. Może tak nas będzie lepiej widać. O tak będzie nas lepiej widać.
Tak.
Zaufanie to jest coś takiego, że ja oczekuję, że ty będziesz spełniać, <laughs> zawsze będziesz po mojej stronie i, i nigdy się nie potkniesz, bo ja ci ufam, że ty zawsze będziesz. Ale czy faktycznie...
A co ty gadasz? Ej, to dobra.
No, jak pytasz, to gadam.
Dobra, dobra.
<laughs> Jak pytasz, to gadam. E, zaufanie jakby trochę wypieranie presji, bo ja ci ufam, to ty musisz.
Mm, ja to zupełnie inaczej rozumiem, właśnie.
A, a ja właśnie teraz myślę tak, jeżeli ja mogę się potknąć i czasem nawet zrobić coś, co, co nie służy mi, no nie wiem, no przejeść się, no nie wiem, cokolwiek, no co, coś, co mi nie służy, już tak, tak.
No. <laughs> Tak przejść.
E, to tak samo ktoś inny może się potknąć i, i, i co wtedy z tym zaufaniem też, nie? Że, że
Ale ja rozumiem zaufanie zupełnie inaczej, do siebie.
no, no,
Skoro ja emanuję zaufaniem do świata, to ono mi, ono mi oddaje zaufanie.
ale to tak.
Ale ja mam granice. Ja też stawiam granice.
Ale ja nie mam na myśli teraz zaufania do świata. Ja mówię o konkretnym, o konkretnym człowieku, o, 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 o konkretnym człowieku, tak, o, o, oczywiście, o konkretnym człowieku.
A ty mówisz do ludzi zaufanie.
Do świata jak najbardziej. Do świata to jest jak rzeka, trzeba puścić się po to przyszedłeś tu żyć, żeby żyć, nie trzymać się korzenia, tylko puścić korzenie i płynąć tą rzeką, bo się nie da jedną ręką trzymać, a drugą żyć w tym samym miejscu.
No nie.
Trzeba puścić nurt i trzeba zaufać, no tak.
No nie. Kochani, czym dla was zaufanie? Piszcie pod spodem.
Zaufanie.
Czym dla was zaufanie jest?
Tak. Zaufanie, granice, to wszystko jest gdzieś tam.
Tak.
Tak.
Ale jeżeli wziąć teraz pod, pod lupę miłość, jeżeli nasze życie zmierza do tego, żeby kochać, mamy kochać. Mamy kochać, mamy uczyć się kochać, mamy dążyć do tej miłości boskiej. To jeżeli nie mamy sami do siebie zaufania, to ta miłość nie pojawi się. Bo zawsze będą oczekiwania. Sama określiłaś to jako słowo oczekiwanie.
Tak.
Oczekiwanie, a oczekiwanie boli.
Ale ja uważam, że ta, dokładnie, uważam, że nie, nie, że, że tak sobie to bardzo szaf, szafkujemy tym słowem, że ja cię kocham, ja ci ufam, <laughs> a to takie, to takie jest wymuszenie tak naprawdę.
Oczekiwanie boli. Nie, ja sobie ufam.
Ja wiem, a sobie ufam, tak.
Ja sobie ufam.
Ja mówię o czymś innym właśnie, bo my się, my się nie, nie, nie spotkaliśmy, tak, tak.
Ale wiem, ale nasze zaufanie się teraz podzieliło. Moje do mnie, a tobie do drugiej, a, to, a tobie, a twoje do innej osoby.
Tak. Do, do, ja, so, ja sobie ufam, ja, ja sobie ufam, sama sobie. Ja puszczam, musiałam puścić. Kiedyś musiałam puścić i musiałam...
Ale czy, bo teraz moje pytanie jest takie, czy ufasz drugiej osobie?
Tak. Pozwalam mu być sobą, drugiej osobie, bez tego, że... Ale, ale patrzę, jeżeli moje granice są przekroczone, to, to muszę powiedzieć czasami stop. I, i, i właśnie o to chodzi, że jak to jest z tym pozwalać wybierać drugiej osobie, a, a, a ufać. Czyli co znaczy to ufać?
Ja myślę, że ufanie, a pozwalanie to są dwie różne rzeczy.
To mam na myśli. No oczywiście, że ufanie, pozwalanie są dwie rzeczy, dwie, dwie inne rzeczy.
To są zupełnie różne rzeczy.
Ale ufanie, ja idę w kierunku, że oczekiwanie to jest, no mi się to nie podoba.
O, ale
To jak ja ufam, to oczekuję, że będziesz...
słowo zaufanie to jest słowo zaufanie, a oczekiwanie to jest słowo oczekiwanie.
No, tak. A mi się połączy właśnie.
A tobie się połączyło zaufanie z oczekiwaniem.
Tak. Tak.
No to nie wiem, czy, e, czy to jest to samo znaczenie. Dlatego, że oczekiwanie boli. Oczekiwanie, czym jest oczekiwanie? No skoro komuś powiesz coś, co od niego chcesz, to nie oczekujesz. Ale w momencie, kiedy oczekujesz, a nie mówisz, ale to nie ma, ale to nie ma nic, dla mnie to nie ma nic wspólnego z zaufaniem.
No ale co jak ufasz? Jak ufasz, to nie oczekujesz?
Nic.
No ale ufasz. Ufasz, że co?
No ufam, że idę i mówię od razu to, co chcę, a nie owijam w bawełnę.
Ale nie, ufasz komuś drugiej osobie. Ja nie mówię o tobie. Ufasz mi, że co? Czy tam ufasz swojemu partnerowi, że co?
Po prostu. Ale to, żeby ufać, to, to trzeba mieć konkretny cel.
Ufasz? Ufam.
Ufam, że jest to życie, że to się toczy, że jest droga.
Nie, nie, nie. Ja mam, ja, ja nie mówię do życia. Ja mówię do konkretnej osoby. Ufam. Czy można ufać konkretnej osobie?
Dlatego ja powiedziałam, że ja ufam sobie.
A, a w sobie to jak najbardziej. I to nie, ja od siebie też nie oczekuję, że ufam sobie, bo oczekuję. To nie o to. Ja mówię, czy można ufać drugiej osobie? Czy można od niej wymagać tego, tego?
Jeżeli, jeżeli my tworzymy naszą własną ścieżkę i skoro ja ufam sobie, to ja materializuję zaufanie w drugą stronę, czyli do mnie też.
Tak. No, ale to nie znaczy, że nikt nigdy nie przekroczy tych granic.
No, no tak, no to nie jest tak, że nie przekroczę, bo ty nie wiesz, kto na drodze się pojawi.
No właśnie. No właśnie. Nie, ja mam na myśli te konkretne osoby w partnerstwie, w partnerstwie.
Ach, ten, no, ona ma, ona ma konkretną osobę na myśli.
No bo ja o tym mówię. Nie, no ja mówię no konkretnie. Czy można ufać, czy nie można? Konkretnej osobie.
Ufać?
Tak.
Dopóki ufam sobie, to, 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 to ufam drugiej osobie, tak.
To ufasz drugiemu, tak?
Tak. Skoro ja zawiodę swoje własne zaufanie, to mogę liczyć się z tym, że ktoś nie uszanuje też mojego. I tyle.
No ale przecież nawet jeśli ty sobie ufasz, to to nie znaczy, że tym samym, że, że ktoś się nie pomyli i coś nie zrobi.
A nie wiem, czy się pomyli, bo może celowo.
Znaczy pomyli, a może celowo, no.
O Boże, żeśmy zeszli na temat.
<laughs> No.
Kroki ku sobie. dwieście czterdziesty drugi dzień. Marta zabrnęła w zaufanie i oczekiwanie. A ja myślałam, że ona coś radosnego zapyta o miłość, jutro, walent-, jutro walentynki, a ona o zaufanie.
No, radość. No a wiesz, jak sobie ufają ludzie? No, mają sobie teraz ufać czy nie?
Ojej.
Wy pomyślcie, pomyślcie dzisiaj.
No czemu mają sobie nie ufać? No jak będzie wyglądał świat, jak nie będziemy mieli zaufania?
No właśnie, ale co to jest to zaufanie dla od drugiej osoby?
No jak? Ja ufam, że jak przyjadę do Marty, to mnie ugości. A dzisiaj ja wchodzę, no mówi tak, nie mam nic do jedzenia, będziesz piła tylko kawę, koniec, kropka. No, żarty żartami, kochani, pada śnieg i to mocno. E, cały telefon już mokry. Dzisiaj nie będzie długo.
Buziaki.
Jestem zmęczona, o dwudziestej mam webinar, muszę usiąść u Marty. Mam, kochani, jeszcze z certyfikacji trenerskiej talentów Gallupa i duchowych. Mam jeszcze dzisiaj webinar. I to tak akurat w drodze jestem.
I szukamy Kasi.
Ojejku, jak pada. Też stanę pod lampę, to będziecie widzieć, jak mocno pada. Pokażę wam tutaj na aucie, jak pada. Jestem zmęczona. Wiecie, jaka jestem zmęczona dzisiaj? Patrzcie, jak pada. To są autka. To są autka za, zaśniegowane. Wolałabym jutro wstać, żeby było... Zobaczcie, jakie piękne niebo. Nie wiem, skąd to niebo się tutaj takie robi, ale przepiękne. A ja jestem zmęczona, mówię wam, jak bardzo jestem zmęczona. Czekajcie, gdzie ja mam auto? A muszę wyjąć materiały, papierki. Idę poznać jeszcze Kasię, bo nie znam Kasi.
Ja, eigentlich habe ich nichts. Aber ich müsste mal meinen Laptop mitnehmen. Ciao. Ciao.
Cześć, Kasia.
Cześć Kasia.
<laughs> Cześć, Kasia.
Cześć.
Poznajcie Kasię.
Poznajcie Kasię.
Cześć.
To jest Kasia.
Witam
<laughs>
To jest, to jest nowa Kasia.
was, witam was.
Poznajcie Kasię.
Poznajcie Kasię.
<laughs> Witam was.
Ja Kasię też znam. Po raz pierwszy widzę. Idę, wezmę papiery, wyłączę się i zaraz przyjdę, nie?
Dobrze, dobrze.
Dojdę do was.
Dobrze.
Buziaki. O, pada śnieg. Pada śnieg. Zimno i mokro. Ech, zaufanie, zaufanie, zaufanie. I jak to, kochani, rozgryźć to zaufanie. Kto ma zaufanie do siebie, ten ma i do świata. Ja tak to czuję. Ale każdy ma prawo czuć po swojemu. Każdy ma swoje doświadczenie w drodze. <laughs> Każdy ma swoje. Teraz będę musiała was odłożyć. Oj, otwórz się samochodzie. No co jest? A i teraz trzeba tak paluszkiem i do góry zamarzło. Powiem wam, że zamarzło. Ale się narobiło, nie mogę otworzyć. I co ja teraz zrobiłam? Może zobaczę, czy mi się drzwi otworzą, czy nie. Dobra, drzwi otwarte. Tak to jest, wiecie, kobieta przy aucie. Za każdym razem coś się pojawia. O, cicho otworzyło się, było zamknięte po prostu. Dobra, kochani, biorę materiały i znikam do góry. Muszę się wtłoczyć <laughs> do góry na czwarte piętro, już nie mogła wyżej mieszkać. Życzę wam pięknego wieczoru. Ja idę kawę zrobić i odpoczywać. Maseczkę na twarz nałożyć, bo po tych pięciu godzinach drogi przy klimatyzacji tak po prostu jestem taka jakaś wysuszona. Buziaczki do jutra. Tak to dzisiaj znowu krótko na tym moim wybiegu. No ale cóż, droga jest drogą. Nie zawsze można maszerować. Dzisiaj większość czasu w aucie. Jutro tak samo, jutro cały dzień o siódmej rano wyjeżdżamy. Nie wiem, na którą będziemy w Poznaniu i stamtąd do Warszawy, no, do Nowego Miasta. Jakieś koło szesnastej, siedemnastej, osiemnastej, a może dalej będziemy. Buziaki i do zobaczenia.